No i przyszedł czas na długo wyczekiwany przez was odcinek Prawdy czy Fałsz. Zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, dzięki temu tych odcinków będzie teraz o wiele więcej. Dodatkowo został już wyłoniony zwycięzca konkursu na FIFA Points. Wielkie gratulacje stary, napisz oczywiście na mego e-maila, a ja tymczasem zapraszam was na odcinek. A dzisiejszy odcinek zaczniemy sobie od bardzo ciekawego pytania, a mianowicie czy można z karty Van Dijk stworzyć całą jedenastkę piłkarzy? I niestety widzowie, jeszcze nie jest to możliwe, aby zmontować całą jedenastkę z kart Van Dijk'a, jednakże jak możecie zobaczyć teraz brakuje już naprawdę niewiele. Szczerze mówiąc widziałem, że ta karta ma dużo swoich specjalnych odsłon, ale nie spodziewałem się, że aż dziesięć, co zresztą zobaczyłem przypadkowo na Reddicie i muszę przyznać szczerze, że jest to bardzo fajna ciekawostka i na pewno będzie tych kart jedenaście, bo możemy się spodziewać chociażby karty drużyny sezonu, a taką właśnie Van Dijk musi otrzymać. Czy da się w brązowej paczce trafić złotego Totsa? Co prawda hype'u na Totsy jeszcze nie ma, bo do momentu kiedy wprowadzą karty drużyny sezonu pozostało jeszcze trochę czasu, ale myślę, że warto tutaj wgłębić się w niedaleką historię FIFA, ponieważ zaledwie rok temu takie rzeczy były możliwe. Jak widzicie, tutaj pewna osoba trafiła kartę złotą drużyny sezonu w brązowej paczce, także jak widzicie czasami gra potrafi nas zaskoczyć i to w pozytywnym aspekcie. Czy można strzelić gola, który przeniknie przez bramkarza? I tutaj również klip ten udało mi się znaleźć u pewnego użytkownika Reddita i jest to na tyle abstrakcyjny, że muszę go wam pokazać. To, co w tej sytuacji zrobił David De Gea, nie mieści się w głowie. Co prawda nie wiem, czy to był mecz FUT Champions czy nie, ale jeśli to był mecz FUT Champions, to szczere kondolencje ode mnie, bo jest to abstrakcja, co czasem dzieje się w tej grze, co zresztą teraz widzicie na ekranie. Czy można trafić brązowego piłkarza w drafcie? Tutaj również musimy się przenieść do przeszłości, tym razem do troszkę dalszej, gdyż jest to FIFA szesnaście i tutaj jakaś osoba jako kapitana trafiła brązową kartę. Co prawda wynika to z ewidentnego buga, gdyż nie jest to możliwe, aby normalnie trafić taką kartę, jednak jeżeli możemy się czepiać detali, to możemy powiedzieć, że rzeczywiście taka sytuacja miała miejsce. Czy można trafić ikonę oraz kartę toty w jednej paczce? Wydaje mi się co prawda, że kiedyś już to pytanie było zadane, ale myślę, że warto to pokazać ludziom, którzy nie widzieli, ponieważ jest to rzeczywiście prawda, można trafić kartę toty oraz kartę ikony w jednej paczce, co jest wręcz niesamowite, gdyż ja tylko raz w swoim życiu trafiłem kartę ikony, a tutaj jeszcze ktoś trafił właśnie kartę toty oraz kartę ikony. Jest to coś niesamowitego i szczerze wam powiem, że nie wiem, czy ktoś jeszcze kiedykolwiek będzie miał aż tak niesamowite osiągnięcie. No i czas na pytanie odcinka, a mianowicie czy można trafić kartę toty w srebrnej paczce? Starałem się znaleźć odpowiedź na to pytanie, gdyż ciągle sądzę, że jest to możliwe, jednak niestety nie mam żadnego klipu potwierdzającego to, że jest to do zrobienia. Jedyna karta toty, jaką można trafić w najgorszej paczce, to oczywiście paczka za pięć tysięcy i taka sytuacja miała miejsce w FIFA dziewiętnaście na sto procent, jednak klip wideo gdzieś mi uciekł, dlatego tutaj akurat zademonstrowana jest FIFA szesnaście.
Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Jeśli materiał wam się spodobał, to zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, bo dzięki temu więcej będzie odcinków z tej serii, bo wiem, że bardzo ją lubicie, a my widzimy się już w kolejnym odcinku.